Dzień dobry. Sytuacja jest następująca, jesteśmy we wsi Pomorze, województwo podlaskie, mamy godzinę szóstą trzydzieści osiem, bardzo wcześnie rano, wstaliśmy w pół do szóstej wszyscy. I teraz zmierzam w stronę jeziora, gdzie mój syn razem z moim ojcem, czyli dziadek z wnukiem, łowią ryby, natomiast zapomnieli wziąć robaków, więc będzie ciężko im łowić ryby. Tak więc serving others all day long. Ogólnie to jest jedno z przyjemniejszych miejsc do życia, tak ogólnie, bo tak o, tu jest jeziorko, tylko się nie da w nim kąpać w żadnym wypadku, ale da się łowić ryby. Tu zaczyna się las, który ciągnie się u, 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 bardzo, bardzo, bardzo daleko. Jest bardzo blisko drogi głównej, bo tutaj jest taka droga, która leci na, tam daleko na Wilno, tam daleko na Augustów, a tam na Sejny i na Suwałki, więc jest bardzo blisko miejsc, powiedzmy to, bardziej zaludnionych. I jest nawet naturalna ochrona przed piorunami w formie tego dębu, który tutaj rośnie. I jest tutaj spoko z jednym małym wyjątkiem, z takim, że akurat przy moim biznesie, jaki mam teraz, większość moich klientów, z którymi współpracuję i, i czasami bywam u nich, jest w Warszawie. Tak na przykład w następnym tygodniu mam dwa szkolenia, jedno w firmie w Warszawie i drugie dwudniowe też w firmie w Warszawie. Więc chcąc nie chcąc, nawet jakbym tu mieszkał, to bywałbym częstym uczestnikiem życia warszawskiego. Chyba że kiedyś bym zmienił biznes na trochę inny i wtedy byłoby inaczej. Natomiast tym samym też, że mam przez najbliższe dni, tygodnie trochę więcej pracy, więc dzisiaj zostawiam swoją rodzinę tutaj na Suwalszczyźnie, gdzie będą korzystali z uroków przebywania tutaj, rzeki, jezior i innych grilli, spotkań ze znajomymi, a ja wracam do Warszawy. Cześć!
I żegnamy się z Hacienda z Burnejkos. Pakujemy się do samochodu. Lecimy dalej, tym razem do Sejn i tam się już rozstaniemy z moją rodzinką. I jesteśmy już w Sejnach, właśnie się rozstaję powoli, żegnam się z rodzinką. Jesteśmy w Sejnach, o, Ewelinka gra, Piotrek siedzi, a to moja teściowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I tyle. Co nie, Uleczko? Robimy tę teleportację? Uwaga, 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 uwaga.
Nie!
I już w Warszawie! Dzisiaj mam dzień strategicznego planowania. Otóż jutro jest niedziela, potem jest poniedziałek. Da, ale <laughs> co jest ważne, najbliższe dwa tygodnie mam dość mocno obciążone. Ale też moje firmy startują i parę jest innych rzeczy, niedługo zakończenie vloga i trzeba myśleć o tym, co dalej. I raz na jakiś czas robię sobie taki dzień, gdzie zbieram te wszystkie rzeczy, które robię i po prostu planuję. I nie na zasadzie planowania, hmm, co będę zrobić jutro, tylko na zasadzie takiej, że patrzę, gdzie chcę być w przyszłości, potem gdzie chcę być za rok, aby być w tej przyszłości miesiąc, tydzień i tak dalej. Żeby ładnie ułożyć to, co ma się dziać z moimi firmami w najbliższym czasie, co muszę zrobić, żeby dojść do tego miejsca i jak muszę realizować swoje kroki, swoje dni, aby realizować swoje zadania z blogu trzy poziomy kropka p l. Tak więc chwila relaksu po przyjeździe i za chwileczkę ruszamy z koksem. No ale Mireczku, po co, po co tak planować często? Nie lepiej planować raz w życiu i potem już nie planować? No w sumie ma to jakiś sens. Natomiast my ludzie jesteśmy jakimiś stworzeniami, które często zmieniają swoje zdanie, ale też zmieniają sposób, w jaki myślą i cele, do których idą. Tak więc gdy czytają jakieś książki, Strength Finder, siedem nawyków skutecznego działania, genialne Anything You Want, to nagle punkt widzenia danej osoby się zmienia. I w pewnym momencie staje się tak, że cele, do których się dążyło rok temu, już w tej chwili nie są adekwatne do naszego życia, naszego sposobu myślenia, do tego, w którym kierunku idziemy. I to bardzo łatwo zaobserwować wśród ludzi, którzy czasami dostają pewne zdarzenia w życiu, które nie są może tak bardzo przyjemne, ale zmieniają całkowicie sposób myślenia. Jeżeli ktoś idzie do lekarza, lekarz mówi mu, że ma problemy zdrowotne bardzo poważne, jeżeli nie zrzuci trzydziestu kilogramów, to po nim. Więc ten człowiek bardzo szybko zmienia swój sposób myślenia i porzuca trochę pracę, porzuca troszeczkę inne rzeczy po to, żeby zająć się sobą i swoim ciałem, ponieważ to w tej chwili jest dla niego rzeczą ważną i zdrowie, życie jest jedną z ważniejszych rzeczy, przynajmniej dla części ludzi. Więc y, zmieniamy swój światopogląd i jeżeli nie ustalimy sobie dobrych celów i nie będziemy tych celów co jakiś czas sprawdzać i patrzeć na nie z większej perspektywy, biorąc pod uwagę wszystko, pracę, wiarę, rodzinę, finanse, et cetera, to może się okazać, że idziemy w złym kierunku. Więc ja na jakiś czas siadam i patrzę, czy miejsce, w które idę, jest dobrym miejscem, czy faktycznie jest zgodne z moimi wartościami i czy faktycznie chcę tam być. No jeżeli już mówię, że tak, no to ustalam, co mam zrobić, cofając się wstecz, żeby być w tym miejscu. I robię tak od kiedy pamiętam, przynajmniej od kilku lat.
Czyli od kilku lat, <laughs> nie od kiedy pamiętam. Czytam taką książkę, teraz raczej słucham, która w polskim tłumaczeniu to chyba jest mit, mit przedsiębiorczości. I ona opowiada o tym, jak to jest, gdy jesteśmy początkującym właścicielem firmy, otwieramy firmę i o tym, jak działamy. I że w firmie zazwyczaj są trzy grupy osób, czyli przedsiębiorca, czy tak wizjoner i też wyznaczający kierunek i idziemy tam, strategia, plan, poszli. Manager, który dba o to, żeby wszystko było tak, jak jest do tej pory, żeby to, co było w przeszłości, się ładnie układało i szło bardzo pięknie do przodu, nic się nie zmieniało. I rzemieślnik, czyli osoba, która potrafi kręcić te śrubki, żeby wszystko szło do przodu. I chcąc nie chcąc, nie ma firmy, w której nie ma tych trzech ról. Tyle, że czasami, tak jak na przykład w moim wypadku jeszcze, chociaż to zmieniam bardzo szybko, te trzy role to jedna osoba. I takim głównym zadaniem osoby, która ma firmę, jest to, żeby się pozbyć jak najszybciej pracy rzemieślniczej i menedżerskiej, a być przedsiębiorcą, czyli osobą, która mówi, gdzie ma być nasza firma i robić wszystko, żeby ta firma tam była. Taki, taki case Neistat, nie powiedziałem tego. Natomiast w większości jest tak, o czym mówi autor książki, że większość z nas zakłada firmę i staje się tą osobą i ma więcej pracy, ponieważ nikt nie wyznacza wizji, nikt nie zarządza tym, co jest, tylko rzemieślnikujemy, dłubiemy i gdzie jesteśmy w sumie kilka lat w tym samym miejscu i powoli przestajemy lubić naszą pracę. Więc są dwa wyjścia: albo wrócić do standardowej pracy, albo przekształcić się w prawdziwego przedsiębiorcę, co nie jest łatwe, ale ponoć jest bardzo przyjemne. No i się pojawia najważniejsze pytanie. A co w życiu normalnym, poza pracą? Przekładając to na życie na przykład rodzinne, mówimy, gdzie nasza rodzina będzie za najbliższe dziesięć lat. Dbamy o to, aby nasza rodzina ciągle była szczęśliwa i zadowolona, tak jak było to wczoraj. I rzemieślnik, czyli osoba, która codziennie dba o to, żeby wszystko było dobrze. Czyli dba o swoją żonę, dba o swoje dzieci, spędza z nimi czas i tak dalej. I kwestia jest taka, że w naszym życiu codziennym, inaczej niż w firmie, jest dość ciężko <laughs> wyodrębnić te trzy role, a nawet fizycznie nie da się tego zrobić. Zawsze będziemy rzemieślnikiem, menedżerem i przedsiębiorcą, natomiast warto raz na jakiś czas pamiętać o tym, że nie tylko rzemieślnik i manager, ale też przedsiębiorca, czyli żeby usiąść raz na jakiś czas i zobaczyć, ok, chcemy iść tam z naszą rodziną, chcemy iść tam z naszą wiarą, chcemy iść tam z naszymi finansami, chcemy iść tam z naszym sportem i zastanówmy się, co możemy zrobić, jakie polecenia możemy wydać samemu menadżerowi, aby ten manager zlecił zadania rzemieślnikowi, aby robił to co każdego dnia i aby być bliżej naszych celów. Niektórzy ludzie lubią dryfować bez celu i iść z dnia na dzień, natomiast ja nie przepadam za tym. Jeżeli ktoś lubi, nie zabraniam, w żadnym wypadku, każdy ma swój pogląd na świat. U mnie natomiast życie o wiele lepiej działa, jeżeli wiem, gdzie idę, dobrze wyznaczam te cele, zmieniam te cele raz na jakiś czas i potem je codziennie egzekwuję, egzekwuję, egzekwuję.
Zmieniać cele to też nie problem, ale warto je mieć. I planowanie zakończone. Takie na razie długoterminowe, czyli powiedzmy rok do roku. Tu jest wszystko rozpisane. I te planowanie dało mi odpowiedzi, po co MiroBurn Vlog i czy w ogóle drugi sezon będzie potrzebny, czy Patronite, po co Miro Max Media, czyli ta moja firma, która generuje leady i content generation, et cetera. Wyjaśniłem też sobie, jaki zespół mam budować, ile osób i do czego. Wyjaśniłem sobie, jak zarządzić tym, żeby w końcu móc też opuszczać Polskę na jakiś czas i czy też yy, starać się o projekty poza Polską, czy też nie. Duże rzeczy, które jednak bez tego rozpisania nie dałoby się zrozumieć. Dla mnie ustalenie takich, powiedzmy, fundamentalnych zadań dla siebie zajęło wiele lat, a takie ustandaryzowanie w sumie chyba około pół roku takiego solidnego myślenia i trawienia tego, gdzie jestem, kim chcę być. A uważam siebie za dość zorganizowaną osobę, więc jeżeli ktoś nigdy nie robił, potrzebuje dużo czasu. I, i, i nie bój się tego, proszę, to trwa. Trzeba po prostu działać, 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 ustalać cele, zmieniać, ustalać, zmieniać i się nie poddawać w tym. To nie jest proste zdanie, natomiast bez celów jesteśmy dryfującą łódką, która podąża tam, gdzie inni zadmuchają. To tyle! Znowu w Warszawie. Niestety sam. Za tydzień ostatni odcinek MiroBurn Vloga. Dziękuję i do zobaczenia.